Niebo. Cóż za piękne niebo, kurde, pozbawione chmur. No, hej, cześć, siemano. Z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z Let's Play is Farming Simulator 19 Development Farm pierwszy, drugi, tak jest, <laughs> no. Tak jest, sezon drugi, znaczy no, <clears throat> Hawajesowi się pomyliło, bo ogólnie, no przed chwilą sobie tak wbiłem na chwilę na tego starego, mam jeszcze save'a z sezonu pierwszego i tak mi się powaliło, kurde. Tak sobie byłem powspominać. Co dzisiaj robimy? Oczywiście tutaj, kurczę, zamieszanie jest nadal, kurde, bo ja tak trochę, no na kompie siedzę, ale tak jakoś się tutaj do tej rozgrywki tutaj nie pałam optymizmem, że tak to nazwę, i troszkę to tak stoi. No w sensie wiele postępów od poprzedniego odcinka nie ma. O to mam na myśli, ale no coś tam zrobiłem. Kurde, stwierdziłem, że jeszcze inną konfigurację zrobiłem Ursusa naszego dużego i teraz ma taki lakier oto. Tak ma pomalowane błotniki, kurde, błotniki, obciążniki felgi. Tak jest, to chciałem powiedzieć. I czerwony ten dostał daszek, tak jest. No i tak to wygląda. I dzisiaj mamy, wiem, prasę Sipmę, tak jest. Oto taką. No, dwie zielone będą. Trudno się mówi, albo jeszcze jakąś kostkującą zrobimy inną, żeby była taka różnica czy coś w tym stylu. Ale nawet ładnie się prezentuje i dzisiaj będziemy sobie belować słomę. Będziemy belować, tak jest, nie wiem, czy tak <laughs> mogę powiedzieć, ale no. Będziemy słomę zbierać na bele na tym polu, oto tutaj, tak jest, za płotem. No i co? Łapek w górę, soczysty komentarz i myślę, że możemy lecieć z odcinkiem, tak. Kurde, silos oto taki tutaj zrobiłem, ale kurde, tak nie zauważyłem, że troszkę mi się tutaj z terenem popierdzieliło i to tak fest. Nie wiem, coś muszę tutaj wymyślić, kurde, ja tak nie za bardzo na tym wyrównywaniu terenu się znam. Nie za bardzo mi to wychodzi, ale coś trzeba tutaj wymyślić. Ale to się będę przejmował kiedy indziej, że tak nazwę. Nie wiem, gdzieś tutaj miałem panel IC, ale już mi kurde zniknął, nie wiem czemu tak. Może najpierw zamkniemy tą klapę. I co, zapalimy?
Światełka, kurde, działają super, fajnie, pięknie, ładnie. I co? Ciśniemy tempomacik i jedziemy. Tak jest. Nic, kurde, przez ten żywopłot nie widzę. Ale widzę, że czysto nic nie jedzie, to nie ma co się martwić, kurde. Jeszcze tak się nie przyzwyczaiłem do tutaj do sterowania, do wszystkiego. Dobra, to mamy tak i no i jedziemy w sumie. Wszystko jest ogarnięte tutaj. Tak w zasadzie, tak naprawdę. Także możemy zająć się prasowaniem, tak jest. W takim jakże żółwim tempie. Mógłbym w sumie niby szybciej, ale testuję, kurde, czy wygłuszenie kabiny działa, bo niby jest w tym oto egzemplarzu. No coś tam robi różnicę. A kurde, a tu mi pika, bo nie te. Ja przyzwyczajony do tej prasy. No i co jest, kurde? Powinno być. Czemu nie mogę by te Y, kurde. Przyzwyczajenie, kurde, jeszcze z tego, z farminga, kurde, 15 normalnie. W szoku jestem, że mi to jeszcze, kurde, gdzieś zostało, kurde, w pamięci, że bo tam się pod Q chyba się presę wyrzuca, belę wyrzucało, kurde, i tak mi utkwiło to w pamięci, kurde, już 4 miesiące, dobrze mówię? Styczeń, luty, marzec, kwiecień, no to tak, już, no to już praktycznie dobre bite 4 miesiące nie gram, a gdzieś jeszcze mi te nawyki stare zostały, nie wiem czemu to tak, kurde. No ale jednak Farming 15 to jest farming, w którym mam najwięcej godzin. Ze wszystkich, tak myślę, że raczej tutaj ciężko dla jakiejś konkurencji, no.
Ale te belki troszkę inne są, widzę, z tej, z Sipmy naszej, bo chociaż nie. Kurde, i balota teraz przestawiłem. Czekaj no. Bo on mi się teraz tutaj sturla, bo tutaj jest górka ogólnie. O, gdzieś tak niech stoi, może tak być. Bo tam by mi się sturlał w dół. Dobra, pojedziemy tutaj gdzieś, miałem taką... To nie zgrabiłem tak idealnie. O, tutaj jest. Żeby się wałek nie rozdupcył. Tutaj mam taki wąski ten też do zebrania. Kurde, co mnie tak? Co ja kręcę tym jak... Bo, o kurde, miałem opuszczony, bo ja... Hawajes kurde debil. Naprawdę. Coś mi nie idzie, kurde, ten farming. Zawsze nie... Coś się odzwyczaiłem, kurde, kiedyś na tych... Na odcinkach z Polish Farma fajnie mi realistycznie się grało. Szło, a teraz tak nie za bardzo. Nie wiem, czy to się nie chce, czy co. I znowu ją przestawiłem i teraz do sąsiada poleci zapewne. Kurde mać. No trochę ją... Trochę. Ale ją, kurde, żem strzelił. Dobra. Pozbieramy troszkę tutaj tego, co tutaj tak trochę jakieś takie pozostawały, że tak to nazwę. Tak jest. Może troszkę wolniej będę jeździł, niby mogę szybciej tutaj cisnąć z tą prasą, ale no. Wcześniej za bardzo nie belowałem, bo nie wiem, czy 60 no dałaby radę, ale to tak trochę na styk, wiadomo, że wolniej by się jeździło z tą prasą niż z tą kostkującą. Dlatego za bardzo wcześniej bel nie robiłem. A ja kostki zawsze, odkąd w 17 mamy możliwość lekkich rzeczy podnoszenia typu właśnie drewno i kostki małe, słomę, to ja uwielbiam kostki robić, bo nie wiem, no po prostu takie fajne są, tak.
Fajnie mi się, lubię je zbierać, kurde, niby trochę żmudna robota i w ogóle, bo belki jednak fajniej się szybciej robi i w ogóle. Ale nie powiem, fajnie mi się to miło przy czymś takim robi. A belki to jednak są już troszkę na wyższym poziomie, kurde, zaawansowania, że tak to ujmę. <clears throat> Mam nadzieję, że zdążę ten film opublikować na sobotę. Tak jest. Dobrze mówię? Tak. Na sobotę. No zobaczymy. Teraz raczej jakichś wielkich problemów z przesyłaniem filmu nie mam, w sensie, że muszę, kurde, 24 godziny przesyłać film, czy coś w tym stylu, ale może bardziej z montażem i z tam taką obróbką typowo już jakąś miniaturkę zrobić, coś jak się zobaczę, jak się wyrobię. Ale mam nadzieję, że się wyrobię, no. No kurde. Tak oto wygląda tutaj obora, odwrócona o kurde, nie wiem o ile, ale no ogólnie ściany tak jakby odwróciłem. Wcześniej była na odwrót. No myślę, że teraz jest to bardziej praktyczne, nawet jeżeli nie będę tutaj w tą stronę dalej gospa na razie rozbudowywał, to mimo wszystko i tak jest to bardziej praktyczne niż kurde, niż to, co miałem wcześniej, no. O, trzeba już trochę do tyłu. O, dobra. No tutaj jeszcze mam w planie, kurde, tak ładnie te drzewka sobie rosną na tej miedzy, ale nie wiem, czy troszkę jeszcze tutaj nie zmienię tego, <clears throat> bo tak chciałbym, żeby to pole bardziej prostokąt przypominało to moje pole, to po lewo. I to zresztą też, bo takie najlepiej się robi, ale nie wiem, czy to się tak uda. Kurde, musimy troszeczkę tak kombinacje alpejskie tu. O, dobra, udało się. Bo troszkę się zagapiłem i nie zauważyłem, że mi tutaj tak słomy zostało.
No jeszcze jedna rajka, chyba dwie, że tak to nazwę, stogi do sprasowania tutaj zostały, także całkiem szybko, przyjemnie ta robota, myślę, poszła. Dalej, kurde, wypluwaj. Dobra. Widzowie, <clears throat> także co? Mam nadzieję, że ten odcinek z Development Farma wam się podobał, taki kurde, no ja tak na spontana w sumie nagrywam, ale no, mam nadzieję, że się podobał. Łapek w górę, soczysty komentarz. No i co, zapraszam do oglądania innych moich produkcji również. I co, do następnego. Elo.